Siemaneczko, to ja, Slendihard, dzisiaj będzie odcinek drugi z Apsulov End of Gods. Yy, wcześniej nagrywałem, ale tak strasznie mi się gra lagowała, że nie wiem to dlaczego, od czego to zależy. Już wam to mówię na starcie. Ustawienia są takie, jakie były, tylko jest nowa nagrywarka i nie wiem, od czego to jest. A jakie to są? Nie, bardzo wysokie, głowa cię boli. Zagramy na średniej grafice. Zobaczymy, jak będzie gra chodziła na średniej grafice. O, już widać, że mi się na ścina. Zobaczymy, jak gra będzie na średniej, jak nie, to zmienię na niską grafikę. I mam nową yy, przegląd, e, tfu, nagrywarkę Action. Action jest trochę najlepszy, ale zobaczymy, jak on będzie dalej. Ten i teraz wchodzimy do gry. Wybierz rozdział, nowe kontynuuj. I zaraz pamiętać, jak skończyliśmy tam, no to teraz yy, nie zapisało się tam, to nie wiem dlaczego. I musimy teraz, yy, musimy teraz od nowa. Znaczy nie od nowa, nie, nie, nie. Nie tak mnie zrozumieliście. Od nowa musimy tam przejść. Odcinek będzie trwał trzydzieści do dwudziestu trzydziestu minut. Sorry, że nie było odcinków, ale, ale dzisiaj nagram, jutro nagram. Jutro może nie będzie, albo będzie z tej gry odcinek, albo będzie z Minecrafta. Minecraft już będzie wchodził. Nazwę tą, będziemy grali w Minecrafta, albo w, nie wiem, co jeszcze, w coś pomyślę. Coś jeszcze wymyślę. Oh my god. Po co? Nie wiem po co. Już dwie minuty nagrywki. My god, a my jeszcze nie gramy. Przejebane. No nie wiem, czy chcę grać, ale dobra. Zapisano grę. Oh my god, zapisano grę. Dobra, nie gra się. Jak to się nazywa? No. Rozdupcy, żeby było można grać. Znaczy, no czekaj, no. Zaraz będzie o, już gra. Już wkurzyłem się trochę, bo wiem, od czego to zależy. Dobra. Eee. Ała, no co jest?
Właśnie dziwnie się nagrywa na średnich, średniej grafik. O wy, co za... Nie. Na średniej tutaj się nie da nagrywać, więc przykro mi, ale musimy nagrywać na niskich, na niskiej grafice. I bo proszę, nie ścinaj się. Oh my god. No. I tak będzie, nie wiem, nie wiem, o co to jest. A, dobra. Ja stamtąd przyszłem się. O! No i tak jak myślałem, bo ustawiłem nagrywanie na wysokie. Dlatego coś mi tu nie... Ty! Pojebało ci się, trzyma to powoli. O, tu ciemno jest. My god. Ciemno jak w dupie u murzyna. Tamta łajza tam jest. To jest Tinder, Tinder Love. Sorry, nie, nie ten przycisk, jest było dobre. Jeden, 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 jeden. A tu będzie trzeba zeskoczyć. Pięknie. No i gra teraz nie laguje. Czemu mam biegać jak... A i nie wiem, dlaczego się nie zapisał tam. Ale to nie moja wina. Więc... Nie wiem. Nie. Ty! A pierdolę, to są pojebane. Okej. Są jakieś spadek klatek, ale przejdziemy tą grę. Nawet jakby nie się lagowała, jak i tak się wam. Ja pierdolę. Co to? Pierdolę, pojebany taki. Jezu, człowieku, zastanów, gdzie ty idziesz. Jak te postacie w tej grze, nie wiem. Denerwująca ta postać. Siema.
Wy przy, a przyłóż to.
Basement one, lower cooling.
No ja wiem. Czemu płaczesz? O Boże. O Boże. Bo dobrze zrobiłem taki żart. A ty jesteś tym normalnym człowiekiem. Ale tu ciemno, ja pierdzielę. Jak tu ciemno. I zniknął. Ja chcę wiedzieć, co on zrobił. E, napiję się jak coś. Zanim dojedziemy na górę. Takie życie, Norbercik. Piszcie, czy jest dobrze głośność ustawiona i czy dobrze się nagrywa wszystko. Siódma minuta, my w, jesteśmy w jakiejś windzie. What the fuck? Czy już nie ma tego typu? O, w windzie mi się najbardziej ścina ta gra. A tak to to nie. Dobra, nie będę się ruszał. Kiedy wreszcie dojedziemy na tą górę? Mój Boże. Ha, Jestem Tinder, Tinder Love. Tararata, ta, ta, ta. I Suma nagrał o nowy odcinek. O mój Boże. Ciekawe, ile będzie trwał, ale ja jestem potem obejrzeć. Nasz odcinek też będzie długi, będzie trwał albo trzydzieści, albo czterdzieści minut, albo pięćdziesiąt nawet, albo godzinę.
Floor one, upper cooling.
Dzięki, ziomek. Dzięki za wizytę u trylogii. Nie trylogia. To chyba to... A no tak, przecież. Ale strasznie ta gra wygląda na niskich detalach. No i co, ale i tak fajnie wygląda gierka na niskich ustawieniach. No co? Mm, ała. Nie moja wina, że ta gra, tak ta gra jest. I idziemy, no ja, idziemy w to same miejsce, co byliśmy w tamtym odcinku. Widzicie, nie zapisałem się.
I've been leading my team to go through the roots to fetch artifacts for Warcorp for over three months now. I know it's not my place to question my orders, but I can no longer deem transportation through the roots as safe.
Ale
It wasn't a problem when we thought the other worlds were inhabited and dead, but last time Team four went through, we were fully armed, and still only half of us came back.
Graj. Nie można powiedzieć.
And these roots, they're still spreading. Before the power of the gods, we are nothing.
Wow, no jakiś bogowie. No wiem, że to jest gra o bogach i koniec bogów, nie? Ale bogowie aż tak są niedobrzy, jak tutaj czy tam. My God. Ciekawe, czy da się stąd zeskoczyć, ale nie chcę tego próbować. Tralalalalalam, tralalalalalam, pararatatatata. Nie masz takiego dobrego komputera, żeby nagrywać takie dobre gierki jak ta. Znaczy i tak dobrze, że nagrywam tę grę i dobrze się jakoś nagrywa i da się oglądać. No bardzo da się oglądać, ale, ale nie moja wina, że jest takich niskich. A, dobra. Ustawimy sobie laty piętnaście.
Do you see? She left because she hates you.
Myśmy odpowiedzi.
She left you all alone here. If you don't want to be alone forever, you need to get her back. Can you do that? Hmm? Go get her back. Make your father proud. Stupid, disgusting creature.
Okej. Przyciszyłem trochę grę, ale i tak jest dziwnie. Raz, dwa, dwa. A tu był ten pies. Ja mówię, co jest grane? Jakiś kundel mi wyskakuje na łeb. Ale tu dużo jest tych. Będzie fajnie, jak tą grę skończymy. Oh man. Jest Tinder, Tinder, no. Dobra, tu jest przejście. Jak oglądamy odcinek takiego gościa, to gdzieś tu powinna być znajdźka, ale nie wiem, gdzie on jest. Ja jestem Tinder.
A ten piesek już nas słucha. Dobra, walić tą znajdźkę. To będzie sześć siedem dwa pięć. sześć siedem dwa pięć. Wiem, gdzie jest drugi klucz. Trzeba... I tu trzeba się powoli przemieszczać, nie tak szybko, bo tak to oni nas nie słyszą. Koleżanko, weź. Tak to oni nas nie słyszą i łatwo tą grę trochę jest przejść. Tu będzie nasz kodzik. siedem dziewięć, nie, siedemset, siedem, dziewięćdziesiąt, siedemdziesiąt dziewięć, trzynaście. siedemdziesiąt dziewięć, trzynaście, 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 siedemdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt trzy, trzynaście.
Floor one, lobby.
Jak to kurwa nieprawidłowy kod? siedemdziesiąt trzy, nie, siedemdziesiąt dziewięć, a Donald, chyba coś takiego, nie wiem. Nie! Kurwo. Za szybko.
Floor one, lobby. Floor one, lobby.
siedemdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt dziewięć. Nie to! Taki łeb. A, no i gitara się. No i czekamy, kiedy zjedziemy na dół. No już mi się nie chciało tam wracać i walczyć z tymi typami. Napiję się wody. Najlepsza to jest no. No i co, niedługo do szkoły, niedługo koniec wakacji. Piszcie w komentarzach, komu się chce iść do szkoły, a komu nie, bo mi nie. Trochę, bo może dziewczyny, będę się z dziewczyną spotykał w szkole, ale i tak, nie chce mi się.
A, pozdrawiam was widzowie i pozdrawiam kolegów i moją dziewczynę i mamę i wszystkich. Co nie? Dobra. Bo jesteś Tinder, Tinder love. Idę do domu, potem leżę na dupą. Idę dzisiaj do domu. Moja mama uczy mnie, jak gotować dzisiaj chcę. O, nagrywanie się trochę zlagowało. Chociaż nie moja wina. Jak będzie zapis gry, to mówię wam, że y, będziemy kończyli, bo tak to będzie lepiej. Jak będą dwa zapisy gry, to ten, ale lepiej będzie jak skończymy. Jak będzie zapis gry, potem znowu trzeba się wracać. I tak będzie na każdym odcinku. I czym, i tym, i tym, no, tym lepiej dłuższy odcinek, ale ten. Ale nie chcesz mi się tak ciągle wracać, wracać, wracać. Co nie? Thunder, under, coś tam. Jezu, gdzie my jedziemy? Nie można na windzie skakać, o kurczę. To jest koszmar! Nie można w windzie skakać do jakiejś pory. Jestem Tinderlot. Moja mama uczy... Już? Chyba dojeżdżamy na piętro. Chyba. Jak zanim dojedziemy, to ja sobie zobaczę. No, chyba już dojechaliśmy.
Floor two. Artifact research.
Dobry wieczór. Jestem Andrzej Android. Najlepsza firma androidów. Przybyłem tutaj, żeby wam pomóc. Gdzie my, kurwa, jesteśmy? To jest jakieś boratorium? Bola, bolatorium. Jezu, jak się zwał, jak zwał. Tam nie idę. Tam chyba idę, albo idę tam. Tam przyjechaliśmy, więc idziemy w tą stronę. Uluju. O, już muzyka już mi się nie podoba. O. O kurwa! Wal dupę, ciotko. Spierdalaj. Znajdź zespół, aby otworzyć sa, si, zaluzję. O luju.
Teraz którędy? Trochę mi się gra zacinała, bo nie wiem dlaczego mi się gra zacina. Nie mam bladego pojęcia, dlaczego mi się gra już zacinała. Ale jestem pewien.
Doctor Lisa Svensson, supervisor, day three of tablet analysis. We received several stone tablets from uh, Svartalfheim with inscriptions apparently symbolizing the nine realms of the World Tree. Initial analysis shows that the tablet emits an energy field boosting cell regeneration. End of note.
Ugh. Nawet nie zdążyłem przeczytać, Boże Święty. Jak oni to... Aha. No tak, to jest niska grafika, to co ja mam się... Ten, to nie jest kurczę komputer dla graczy. Ja sam bym chciał mieć komputer dla graczy. I będzie zapis gry, proszę, żeby był zapis gry i będzie zapis gry. I tu skończymy nasz odcinek. Tutaj skończymy odcinek i tu, i tu się zatrzymamy w grze. W następnym odcinku, czyli już jutro. Eee, no, jutro już będzie następny odcinek. I będziemy nagrywali już prawie cały czas, aż po tej serii może zrobię serię z Minecrafta lub inną serię z gry. W sobotę już będzie odcinek, jak tą grę pobrać na moim nowym kanale, więc link będzie, będziecie dostawali w opisie. A tak to was teraz żegnam. Miłego oglądania tej horrorkowej gry fajnej. A ja was teraz żegnam i niech się każdy boi. Elo.